Witaj w przestrzeni ciszy i spokoju. Zapraszam Cię dziś na medytację. Zatrzymaj się na chwilę. Usiądź wygodnie, zamknij oczy. Weź głęboki wdech i długi, miękki wydech. Zaproś do siebie światło miłości, wdzięczności, radości. I jeszcze raz weź wdech, jakbyś przyjmowała, przyjmował życie do środka. Wydech, jakbyś oddawali światu wdzięczność za każdą lekcję życia. Poczuj swoje ciało, stopy, nogi, brzuch, klatkę piersiową. Poczuj swoje centra energii. Poczuj korzenie. Niech napięcia spłyną do ziemi. Nie walcz z nimi. Połóż tam uwagę ciepłą, wspierającą dłoń. Wyobraź sobie ciepłe, bezpieczne światło. Spływa od czakry korony przez trzecie oko, gardło, serce, splot słoneczny, aż do korzenia. Skup się na każdej czakrze. Korona to świadomość połączona z energią wszechświata. Trzecie oko to intuicja i jasność decyzji. Gardło, słowa płyną z prawdy i miłości. Serce wypełnia cię ciepłem i otwartością. Splot słoneczny, twoja moc, siła to obecność. Korzeń, stabilizacja, zakotwiczenie w sobie. Ziemia, matka. Wyobraź sobie, jak wszystko, co ci nie służy, ona oczyszcza, zabiera. Troszczy się. Twoja opiekunka. Pobierz to światło i miłość z uniwersalnego źródła i skieruj je do miejsca, które potrzebuje wzmocnienia. Rozpuszczaj wszelkie blokady i brak przepływu światła. Oddychaj światłem, oddychaj miłością, oddychaj życiem. Zatańcz lub porusz się ciałem, jakby nikt nie patrzył. Powiedz w myślach szeptem: jestem zaopiekowana, zaopiekowany. Oddycham życiem. Moje ciało i serce są pełen przepływem energii. Jestem światłem. Jestem miłością. Jestem pełnią.
Porusz delikatnie palcami dłoni i stóp. Poczuj swoje korzenie, Twoja moc, Twoje granice, Twoja siła. Zakończ powoli tę medytację. Weź trzy głębokie wdechy i wydechy. Powoli otwórz oczy i poczuj energetyczny spokój, moc i obecność w sobie. Weź tą poranną dawkę mocy i bez wahania spójrz w górę i pójdź w ten dzień umocniony, pełny, pełna energii. Niech się darzy.